Także siema, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj ogarniemy sobie tą nutę i e, rozkminimy sobie, o co w niej tak naprawdę chodzi. Oczywiście pierwsza linijka opisu jest zarezerwowana dla zbiórki, także wbijajcie szybko na zbiórkę. W ogóle będzie więcej filmów związanych z Hot szesnaście Challenge, więc wpłacimy sobie niedługo jakąś większą sumkę. Także subskrybujcie kanał, żeby być ze wszystkim na bieżąco i przechodzimy do filmu.
Jebać sceniak A S A P, młody Grabus i młody Szczęśniak.
Ok, więc pierwszy wers jest nawiązaniem do piosenki A S A P Rocky Fuck Sleep. Jeżeli chodzi o drugi wers, to Młody Grabus to jest prywatny Instagram Kuby. Młody Grabus, no bo oczywiście Kuba Grabowski, czyli Quebo. No i Młody Szczęśniak, czyli Filip Szczęśniak, czyli Taco.
Weź się raduj, to drogi zestaw cztery zero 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 dwadzieścia.
Ten numer, czyli cztery cztery zero dwadzieścia, jest to powiedzmy taki numer seryjny, dokładnie tych klocków i one są ogólnie dosyć drogie. No i Quebo jara się klockami Lego, co zresztą opowiem w następnych wersach.
Nie pierdolę się w tańcu. Wydałem na klocki twój łańcuch. Mój skład ścigał minister finansów.
Aha.
Także nie cykam fot hajsu. Fifi.
W kolejnym wersie oczywiście chodzi o płytę Soma, czyli płytę TACONAFIDE. V A T dla płyt wynosi dwadzieścia trzy procent, a dla książek pięć procent. Więc Quebo z Taco zrobili taką akcję, że płyta kosztowała dziesięć złotych, a książka, w której były tam jakieś wiadomości między nimi, kosztowała czterdzieści złotych. Przez co cały zestaw kosztował pięćdziesiąt złotych, no i oczywiście TACONAFIDE mieli więcej e, dla siebie. Jednak niestety sytuacja się tak skończyła, że TACONAFIDE musieli zapłacić ten dwudziestotrzyprocentowy podatek za płyty, no i im się nie udało. No ale pomysł naprawdę dwieście I Q.
Na podłodze góra lodu, czyli iceberg. Ja przed bójką się nie jąkam, Fifi Fighter.
W tym wersie pada słowo iceberg i one może być naprawdę rozumiane na wiele sposobów. Między innymi taki, że w słowie iceberg słyszy się iceberg, czyli górę lodową, natomiast ice w slangu oznacza drogą biżuterię. Natomiast ja się doszukałem tylko tego, że jest słowo heiß i berg, czyli góra po niemiecku.
Ty atak paniki masz jak Filip Chajzer. <clears throat> Sucho w gardle, weź napełnij mi czymś szklankę.
No i to oczywiście chodzi o słynne parodiowanie Filipa Chajzera przed kamerami na temat poważnego ataku paniki, natomiast Filip Chajzer zachował się <clears throat> no właśnie tak.
Nie, bo ja już wiem, że musimy kończyć tę rozmowę. Ona tak świetnie mówi, a ja nie wiem, jak to skończyć. I dostałem ataku. Przenosimy się do kawiarenki, gdzie szykujemy dla Was Black
W ogóle na początku Filip Chajzer chce złapać osoby, które śmieją się ze śmierci jego dziecka, a później śmieje się z ataków paniki, które mogą doprowadzić do śmierci.
Sucho w gardle, weź napełnij mi czymś szklankę. Słowo susza sprawia, że się chciałby napić każdy. Chcieli wypić z nami, ale nie daliśmy szans im. Ziomek, schowaj te butle, to jest chyba marny pastisz. Muszynę rozumiem, ale kurwa jakieś iced tea?
I tutaj są dwa wersy oddalone od siebie, które są follow-upem do jednego utworu, czyli Szubienica, Pestycydy, Broń, quebonafide, który wypuścił tą nutę dosyć niedawno. No i oczywiście wers Słowo susza sprawia, że chciałby się napić każdy, jest follow-upem do Słowo sukces sprawia, że chciałby cię zabić każdy. I kolejny follow-up do tego samego utworu, Muszynę rozumiem, ale kurwa jakiś Ice-T, jest follow-upem do
Słowo sukces sprawia, że chciałby cię zabić każdy. Raperzy rozumiem, ale kurwa Fabijański?
Plus jeszcze jest follow-upem do Hot szesnaście Klocucha, którego Taco zresztą nominował, no i on tam nawinął coś takiego.
Piję sobie wodiczkę skarb życia Muszyna. Jak chcesz dobrego wojownika, to wybieraj Murzyna.
Next.
To mój ojciec miał wizję, wiedział, co robi. Zawsze chodził w maskach, jebać COVID. Zawsze chadzał w maskach, mama a ja łaska. Ej, to moja gorąca szesnastka.
No i oczywiście te trzy wersy z Hot szesnaście Challenge są follow-upem do dwóch wersów z utworu Quebonafide o nazwie Madagaskar.
Ojciec kręcił lewy biznes, zawsze latał w maskach. Moja mama miała wizję, mama a ja łaska.
Ale chciałem pomóc, bo to pierdolony hip-hop. Się pomaga, przelej chociaż dziesięć ziko. Za moich czasów ludzie wydawali to na ringtone.
No i w tym wersie Taco mówi, o co chodzi tak naprawdę w tym Hot szesnaście Challenge, żeby wpłacać pieniądze na zbiórkę, którą zresztą macie w opisie. W tym momencie jest już ponad czterysta tysięcy, także naprawdę jest git. Cel to jest oczywiście milion, natomiast cel jest ustawiony tak oczywiście plus minus. To nie jest tak, że jeżeli nie uzbieramy miliona, to, to Solar wszystkie pieniądze zabiera dla siebie. Nie, nie, nie. Znaczy taką mam nadzieję. <laughs> Dobra, także to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmów z Hot szesnaście Challenge albo z Brzydki szesnaście Challenge, to zostawiajcie łapeczki w górę, oczywiście subiki. Nie wiem, jaki ten film będzie miał zasięg, dlatego po prostu umówmy się, że w następnym filmie powiem, jaki jest próg na przykład subskrypcji do tego, żebym sam stworzył jakiś szesnaście Challenge i żebym coś wpłacił na fundację. Oczywiście to nie będzie pięć złotych, tylko troszkę więcej, dlatego po portfelu pociśnie. Dobra, także siemanko.